Jestem Zbyszek, alkoholik. Jaka jest recepta na sukces w trzeźwieniu? Ja znam jedną. Trzymać się zwycięzców. Uczyć się od nich. Uczyć się od tych, którym się udało. Którzy są pomimo tej choroby szczęśliwi, radośni, zadowoleni. I od nich się uczyć. Tak jak w życiu, nauczymy się tylko od tych, którym się udało coś zrobić, coś osiągnąć. Tak i w trzeźwieniu. Ja takich sporo ludzi znalazłem, mnóstwo osób na swojej drodze i od nich czerpałem wiedzę, co robić, co osiągnąć. I dalej mnie inspirują i cały czas się uczę tego nowego, fajnego życia, trzeźwego. I to jest piękne i za to jestem wdzięczny. Pamiętaj, nie jesteś sam. Cześć.